No, no, no dobra, jestem. No i zrobiłem w międzyczasie rytuał krwi. Owce zabiłem o trzeciej piętnaście na farmie Sekoba, a o dwudziestej piętnaście na farmie Lobarta się zraniłem tym nożem rytualnym. No i no, jesteśmy u Ardoka, więc mam mieszankę krwi. Daj mi ją. Hmm, tak, zakończyłeś właściwy rytuał krwi. Teraz musisz złożyć jeszcze przysięgę. Powtarzaj za mną. Niniejszym przysięgam, niniejszym przysięgam, że będę wiernie służyć klanowi, że będę wiernie służyć klanowi. Zachowam tajemnicę, zachowam tajemnicę. Nie będę zabijał ofiar, nie będę zabijał ofiar. I będę szanował życie. I będę szanował życie. Gratulacje. Jesteś teraz pełnoprawnym członkiem Srebrnego Klanu. Runa otrzymałeś. Fakieci. Tylko nie pamiętam, co to za runa była. Potrzebuję ornamentu, który kupiłeś od Lorda Hagena. Skoro chcesz go mieć, to trzymaj. Dajesz mi go tak po prostu? Nie znam jego zastosowania, ale może ty je znasz. Co teraz? Co z facetem wampirem? Wszystko w swoim czasie. Nie mamy oczy otwarte, pewnie to zauważył. Jeszcze go dostaniemy. Dam ci teraz pierwsze zadanie. Wydaje się, że magowie wody odkopali w pobliżu piramid starożytną świątynię. Dowiedz się, o co w tym chodzi i przyjdź do mnie. Tak zrobię. No dobra, zrobię sobie zapisik. Bo nie pamiętam, czy... Bo nie wiem, czy te wykopaliska mi się zaliczą w ogóle. No ale... Raz się żyje. I od razu zobaczę, co, co to ja za runę tam wrzuciłem. Przyzwanie wilka. A. Czyli, że mogę sobie wilczka przyzywać. Nie no, spoko. I wymaga drugiego kręgu.
Hej, ty!
Hej ty. Magowie wody odkryli portal, który prowadzi do nieznanej części wyspy. Nieznana część wyspy? Nigdy o tym nie słyszałem. Jednak w świątyni znajduje się tajemniczy portal. Cóż, musisz przejść przez ten portal dla mnie. Może tam po drugiej stronie jest coś ciekawego. Jeśli znajdziesz coś, daj mi znać. No i pewnie się nie zaliczyło. Uuu, zaliczyło. No i ładnie. No to teraz można zapindalać. Hm. Z Laresem do, wie, do wielkiego lasu. Bo chyba to mi tylko pozostało na chwilę obecną.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Tak. Na chwilę obecną tylko to mi pozostało. Ech, ty i ten twój głód.
Nie zasłużył sobie na to.
Mhm. Kuźwa, coś czuję, że zbliża się kichnięcie. No ale jeśli chodzi o Laresa, to, zo to zobaczymy się już przy kręgu, który jest w wielkim, gęstym lesie.
Dobra, chodźmy. Gdzie teraz?
To przecież wiadomo od dawna.
Zapuśćmy się w ten gęsty las na wschodzie.
A więc ruszajmy. Chodź za mną.
No to widzimy się za parę chwil, tylko z nim dobiegnę
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero?
do kręgu. No dobra, już jestem. No i Lares jednak postanowił tutaj nie wchodzić. Raz. Dwa. No i teraz zacznie się zabawa. Ciekawe, czy dam radę. I... No i gdzie jest ten trzeci przycisk? O. O. Ech, nie był zbyt silny. Zdąży mnie tylko raz dziabnąć.
Siup.
Moje zadanie już skończone. Poradzisz sobie bez...
Trzeba się zmywać, te. Dzięki, Lares, że mnie tutaj zostawiasz. Dobra, zobaczmy. Daleko mam stąd dokądś? Hmm. No tak w sumie, jakby nie patrzeć, mógłbym pójść tędy. Dobra, Lares. Pozwoli, że yy, pójdę tą samą drogą, co przyszliśmy. Zaraz, zaraz, gdzie to prowadzi? Do gospody. No to wiadomo, że tędy, nie? Bo jeszcze teraz musimy zapindalać na fal farmę tego mm, Sokoba. Żeby było śmieszniej. Aż mi się nie chce. Hmm. Pff. Droga na skróty, jakby co. Hop, hop. Mm. <laughs> Ognia! Jep. Haha. Me gusta. Me gusta.
Nic tu nie ma. Nie ma czego spodziewać.
Me gusta walenie z ognistej strzały.
Nic tu nie ma.
No po tego ognistą strzałą pewnie dałoby radę przejść większość gry. Jednak to by trochę trwało. Dobra, zjedz, zjedzmy trochę surowego mięcha. Czop, czop, czop. <laughs> No i gitarcie, nie.
<laughs> Zaraz. Tam pewnie będzie lipa. No ale przejdę się tędyk. Zobaczę, czy są jeszcze tutaj jakieś potworki do ubicia. Na przykład taki topielec. Dwa, trzy, dwa ciosy i po topielcu.
Nic tu nie ma.
No dobra, lecimy dalej. Może jeszcze gdzieś mi się natrafi jakiś przeciwnik. Szczerze powiem, żebym się wcale nie obraził. Im więcej doświadczenia zdobędziemy przed wyruszeniem do Jarkendaru, tym lepiej. Ale się chyba na to nie zanosi. O, grzybki halucynki. Ale bajer. A tutaj co my mamy? Ognistą pokrzywkę, tak, tak. Mhm. Może w tamtym lesie coś będzie? Coś takiego miłego dla nas. Miłego oczywiście pod względem doświadczenia. Jest tu coś? Sekop. Hmm. Nie no, wygląda na, co, na to, że tutaj już nic nie znajdę do ubicia. Nie, to Lipton. Hops, hops. Fruta. No, to teraz zaczynamy. On jest mój. Raz. <laughs> On jest mój. Wara od niego. No. No i dobra, mam już wszystkie te ornamenty. Z tego co kojarzę. Chociaż mogę się mylić. Nie, mamy wszystkie.
No to teraz nie pozostaje mi nic innego, jak wrócić do magów. I przejść do Jarkendaru. Bo tutaj już raczej zbyt wiele nie zrobię. A wątpię, żebym zdobył trzy tysiące expa, by dobić poziom. No ale pod postacią wilka. Ła. Ognia. Tfu, które to było? Szóstka. Ścierwojad! Ścierwojad power. Mhm. Hmm, jeszcze deszczyk zaczął padać. O, goblini jagódki. Jak miło. W końcu mnie też się coś należy, nie? No ale dobra, my tu pizdu pizdu, a czas leci. I teraz trzeba szukać wejścia. Chociaż myślę, że to zbytnim problemem nie będzie. Chociaż w tym odcinku to tyle. No i za chwilę się widzimy w następnym. A więc trzymajcie się, cześć.